Mają droid. Model D B.
A więc, jeśli jest na Jakku, będzie nasza.
Pozostawiam to tobie.
Słuchaj, jak będziesz robić, co każę, mogę cię stąd wyciągnąć. Umiesz latać myśliwcem?
Co?
Ratuję cię. Pomagam ci uciec.
Jesteś z ruchu oporu?
Co? Nie, nie, nie. Chcę cię stąd wyciągnąć. Umiesz latać myśliwcem?
Umiem latać wszystkim. A, a- ale... Ale czemu mi pomagasz?
Bo właśnie tak należy.
Jestem pilotem.
Potrzebuję pilota. Dobra, spokojnie. Tylko spokojnie.
Jestem spokojny.
Mówię na siebie.